Prezentacja Volvo V siedemdziesiąt, trzecia generacja i tutaj w wersji R-DESIGN, dwa i pół turbo, dwieście trzydzieści jeden koni, bo jest to model poliftowy i to jest praktycznie ostatni wypust, znaczy to jest ostatni wypust dostępny z tym silnikiem w Europie, bo to jest dwa tysiące jedenasty rok. Przypominam, że ten silnik w zwykłej wersji benzynowej był dostępny do końca dwa tysiące jedenastego roku. Modele po dwa tysiące dwunastym były dostępne z tym silnikiem przez rok, ale tylko i wyłącznie z instalacją C N G w Skandynawii. Auto świeżo sprowadzone ze Szwecji, drugi właściciel od nowości i tutaj drugi właściciel posiadał ten samochód praktycznie od samej nowości, bo od dwa tysiące bodajże trzynastego roku. E, także tutaj można powiedzieć, że mamy do czynienia z egzemplarzem od pierwszego właściciela. E, przypominam, jest to dwa tysiące jedenasty rok, e, ostatni wypust, e, z tym silnikiem dwa i pół turbo, e, tutaj dwieście trzydzieści jeden koni i skrzynia manualna. E, z bardzo rzadko, mówię, spotykanej wersji R-DESIGN, mocno poszukiwanej na polskim rynku, aczkolwiek te samochody są sporo droższe w zakupie i dlatego też ciężko te auta generalnie sprowadzić, kupić. E, tutaj muszę się pochwalić, bo, e, w tej wersji mieliśmy tak naprawdę z tym silnikiem, e, najwięcej egzemplarzy w całej Polsce było sprowadzonych przez moją firmę. Możecie to sobie śmiało prześledzić na moim kanale YouTube. E, jest, e, bardzo duży wybór, jak wpiszecie sobie, wystarczy wpisać V siedemdziesiąt R-DESIGN Auto Import Nieporęt i będziecie mieli wtedy bardzo duży wybór. E, będziecie mieli wtedy dużo filmików właśnie z udziałem tych aut. E, macie oznaczenie silnika F T, F T czyli Flexi Fuel, silnik przystosowany do jazdy na etanolu, ma wzmocnioną głowicę i, e, gniazda zaworowe. R-DESIGN, czyli mamy obniżone zawieszenie na sprężynach, są specjalne dedykowane sprężyny właśnie R-DESIGN. osiemnastocalowe felgi, te co widzicie na, e, na filmie. E, inny tutaj mamy, e, nakładki w zderzaku z przodu, inny grill z logo R-DESIGN, e, i inny kompletnie zderzak z tyłu. Tak samo mamy nakładki chromowe na, e, takie szlifowane aluminium na lusterka. E, inny zderzak z tyłu i tutaj zderzak z wyprowadzeniem na dwa wydechy. Tak jak widzicie, bardzo ładnie to wygląda. E, wydechy wyprowadzone na wprost, nie do dołu. E, tutaj wersja wyposażenia, jeżeli chodzi o wersję, to jest to Momentum w pakiecie R-DESIGN, tak? Czyli wyposażenie takie pośrednie, e, ale samochód naprawdę w nienagannym stanie i tutaj z niskim przebiegiem jak na Skandynawię, bo mamy dwieście dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów zaledwie.
Także jest to dosyć niski przebieg. Auto stoi na osiemnastocalowych oponach Pirelli. To są Pirelli nówki z dwa tysiące dwudziestego roku. Także opony letnie mamy praktycznie nowe. Tutaj macie skandynawskie Webasto, podłączenie do prądu. Jeżeli chodzi o jakieś uszkodzenia lakiernicze, to generalnie na lakierze takich uszkodzeń nie widać. Zaraz przejdziemy tutaj na szybko, jeszcze zobaczę, czy coś, jakieś takie drobne zarysowania, ale to są jakieś zarysowania, które można spolerować. Jest to kolor czarny, także na czarnym, moim ulubionym, wszystko widać. No ale R-DESIGN w czarnym naprawdę robi robotę. Tutaj jeszcze od siebie bym przyciemnił szyby z tyłu, na pewno by to auto zyskało na, na wyglądzie. Dobra, przechodzimy do tego, na co wszyscy czekają, czyli do pomiaru powłoki lakierniczej. Warunki mamy troszkę mało sprzyjające. Macie maskę w oryginale, błotnik w oryginale, drzwi lakierowane. Mamy dwieście mikronów, także prawe przednie drzwi drugi lakier, prawe tylne drzwi, jak widzicie, drugi lakier, dwieście osiemdziesiąt mikronów, błotnik w oryginale, tylny prawy. Klapy nie zmierzymy, bo mamy nakładkę plastikową. Lecimy lewą stronę, tylny lewy błotnik, drugi lakier, drzwi, tak jak widzicie, sto pięćdziesiąt mikronów, to też kwalifikujemy jako drugi lakier. Drzwi te też również mają drugi lakier. Także tak naprawdę mamy lakierowane cztery pary drzwi, z tego co tutaj wychodzi z pomiaru. Błotnik też mamy drugi lakier, także mamy lakierowane cztery pary drzwi. Eee, nie wiem, dlaczego jest drugi lakier na tych elementach. Generalnie, tak jak widzieliście, jest tylko i wyłącznie drugi lakier. I tak naprawdę cztery, cztery drzwi były w tym aucie lakierowane. Drugi lakier to nie oznacza, że auto jest powypadkowe. Prawdopodobnie jakieś zarysowania, może jakaś wada lakieru, dlatego drzwi były lakierowane. Nie mamy tutaj wiedzy. Poprzedni właściciel, który posiada ten samochód od dwa tysiące trzynastego roku, żadnej szkody tym samochodem nie miał. Już auto takie kupił, a w Szwecji naprawdę, możecie mi wierzyć albo nie, nikt nie mierzy lakieru. To nie jest tak popularne jak w Polsce. Jak my mierzymy lakier przy oględzinach samochodu, no to każdy się dziwnie na nas patrzy. Tutaj mamy taką delikatną wgniotkę na błotniku, tak jak widzicie, taką punktową. I to by było na tyle z wad tego samochodu. V siedemdziesiąt w R-Designie, no chyba każdy przyzna, naprawdę wygląda dużo, dużo lepiej od zwykłej V siedemdziesiąt. Naprawdę ma taki charakter sportowy. Z tym silnikiem pięciocylindrowym dwa i pół turbo bardzo fajnie się jeździ. Silnik jak na swoje osiągi Dość ekonomiczny. Spalanie trzeba liczyć między dziewięć a dwanaście litrów. Oczywiście można zamontować instalację gazową i oczywiście też można spalić powyżej piętnastu litrów. To jest wszystko kwestia użytkowania tego samochodu. Skrzynia manualna sześciobiegowa i tutaj bardzo długie biegi, co też pozwala właśnie poprawić ekonomikę tego silnika. Generalnie dla mnie rewelacyjny silnik, dla wielu użytkowników również. Piękny dźwięk, bo to jest pięć cylindrów, także tutaj naprawdę nie ma na co narzekać. Dobra, przechodzimy do wnętrza samochodu. Tak wygląda bardzo duży bagażnik, jak to w każdej V siedemdziesiąt. Do auta mamy drugi komplet kół, szesnaście cali. Tutaj alufelgi, alufelgi nieoryginalne. Opony, tak jak widzicie, bardzo ładne, bez kolcy, także nie ma, nie ma potrzeby wyciągania tych kolcy, nie trzeba się bawić. Mamy roletę bagażnika. Tutaj, że tak powiem, Szwed nie zapomniał. Mamy wkładkę taką zabezpieczającą podłogę bagażnika. Auto jest wyposażone w hak, w czujniki parkowania. Także przechodzimy do wnętrza, do wnętrza R-DESIGN. Wnętrze charakteryzuje się dwukolorową tapicerką. Taka biała połączona z czarnym. Tak właśnie wygląda wersja R-DESIGN w środku. Tutaj mówię, macie wersję Momentum. Także nie jest to najbogatsza wersja wyposażenia. Dodatkowo mamy belki dachowe Tiula. Tak jak widzicie, tutaj dostaliśmy od Szweda, też dajemy nowemu właścicielowi. Mamy podgrzewaną tylną kanapę. Przechodzimy do przodu. Czym się charakteryzuje wewnątrz R-DESIGN? No tą dwukolorową tapicerką. Tutaj mamy emblematy na, na fotelach R-DESIGN. Mamy kierownicę, tak jak widzicie, z logo R-DESIGN, tutaj perforowana, troszeczkę bardziej wyprofilowana. Niebieskie zegary, nakładki na pedały i perforowana skóra na gałce zmiany biegów. No i te fajne aluminiowe wstawki, to też jest zarezerwowane dla wersji R-DESIGN. Chodzi na nagłośnienie, nagłośnienie, tak jak widzicie, mamy zwykłe, podgrzewane przednie fotele, Bluetooth, tempomat, ksenony, czujniki parkowania i generalnie takie mamy tutaj wyposażenie w tym egzemplarzu. Auto generalnie bardzo zadbane, w dobrym stanie technicznym. Tutaj nie za wiele mieliśmy do roboty przy tym samochodzie, ale o tym za chwilkę, jak przejdziemy do, do, do dokumentacji samochodu. Tak wygląda dwa i pół turbo pod machą. Jak widzicie, w bardzo fajnym, mówię, zadbanym stanie tutaj wszystko jest. Macie, kiedy był wymieniany rozrząd. Rozrząd był wymieniany w dwa tysiące dziewiętnastym roku przy stu siedemdziesięciu dziewięciu tysiącach kilometrów. Tutaj wymieniamy po dziesięciu latach lub po przebiegu sto osiemdziesiąt tysięcy i tutaj macie właśnie po interwale kilometrowym. Po wlepce możemy sądzić, że mamy założony oryginalny rozrząd, który powinien wytrzymać sto osiemdziesiąt tysięcy albo dziesięć lat. Tutaj macie wpis z naszego serwisu. Zrobiliśmy serwis olejowy w samochodzie.
bo tak naprawdę za dużo przy tym samochodzie nie było do roboty. Był jakiś błąd lampy, ale o tym mówię za chwilkę. Co do rozrządu, oczywiście można skrócić ten interwał, ja nikogo nie namawiam, żeby jeździł sto osiemdziesiąt tysięcy, ale taki interwał przewiduje producent, więc no ten interwał ja podaję, bo każdy mi zarzuca, że sto osiemdziesiąt to jest za długi czas. No pewnie, że jest za długi, dla mnie też jest za długi, ale skoro producent zaleca przy oryginalnym rozrządzie, tutaj widzicie, można sobie opuścić fotel, czy przy oryginalnym rozrządzie, no to, to taki interwał podaję. Dobra, przechodzimy do dokumentacji auta.
Mamy do auta komplet kluczy, tak jak widzicie. W bardzo fajnym stanie. Fajnie, że są dwa, dwie sztuki, bo to jest, mówię, dosyć drogi kluczyk w dorobieniu. E, mamy książkę serwisową e, i serwisy były robione następująco. dwunasty rok, trzynasty rok, czternasty, czternasty, piętnasty, piętnasty, szesnasty, szesnasty, siedemnasty, siedemnasty, osiemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty i tutaj w dziewiętnastym był wymieniany rozrząd. Tutaj macie wpisane z pompą wody. dwudziesty w styczniu był ostatni serwis przy stu dziewięćdziesięciu pięciu. A nie, jeszcze był później w dwa tysiące dwudziestym roku. Przy dwustu dziesięciu był ostatni serwis. Jako że auto ma dwieście dwadzieścia tysięcy i nie za wiele mieliśmy przy aucie do zrobienia, to zrobiliśmy serwis, tak jak widzicie, olejowy, zalany od olej Motul pięć W trzydzieści. Tutaj mamy zlecenie, co było przy aucie robione. Do auta dołożone od nas tysiąc osiemdziesiąt pięć złotych. Wymieniony, mówię, olej, ustawiona geometria przy okazji, wyczyszczony czujnik oleju, ten czujnik poziomu oleju, generalnie to jest czujnik odpowiadający za jakość oleju. Co drugą, trzecią wymianę, powiem Wam szczerze, warto ten czujnik wyczyścić, bo zdarzają się błędy z tego czujnika. I tutaj był problem z poziomowaniem lampy którejś, chyba prawej, i to też ta usterka została usunięta, jest wliczona tutaj w koszty tysiąc osiemdziesiąt pięć złotych zostawiliśmy u mechanika. Tak jak widzicie, no serwisowany samochód naprawdę topowo. Czasami dwa razy do roku był na serwisie i tutaj naprawdę to się chwali. I oprócz tych piecząteczek, no to mamy tutaj pełną historię fakturową, co było w samochodzie robione. Na przykład tutaj mamy serwis na jedenaście tysięcy koron. Przepraszam, tutaj nam się... Tak, tak jak widzicie, macie kwotę podaną i co było w samochodzie robione. Generalnie można to sobie prześledzić, tu wszystko jest wymienione, na każdym dokumencie macie wypisany przebieg, numer W I N, tak jak tutaj widzicie numer W I N, przebieg, numer rejestracyjny, kiedy był wykonany przegląd, tutaj w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku i co było robione. Także bardzo obszerna dokumentacja do tego samochodu.
To się chwali i za to mówię, naprawdę lubię samochody szwedzkie, bo rzadko się zdarza, żeby tej dokumentacji do samochodu nie było. Czasami się tak zdarza, ale w dziewięćdziesięciu procentach samochodów, które są u mnie wystawiane, tak jak widzicie po filmikach, ta dokumentacja jest pełna. Cena tego samochodu, bo na pewno każdego, każdego interesuje cena. No tutaj R-DESIGN z tego roku, z jedenastego roku, z naprawdę niskim przebiegiem jak na Skandynawię, będzie drogo wystawiane w granicach czterdziestu dziewięciu tysięcy dziewięćset, w granicach pięćdziesięciu tysięcy. Dokładnie będziemy go wystawiać czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset.
I muszę tutaj przyznać szczerze, że mamy już osobę zainteresowaną tym samochodem generalnie, więc raczej auto nie trafi do oferty, chociaż różnie to bywa, tak? Może osoba się wycofać, nie widzę tutaj najmniejszego problemu. Samochód bezwypadkowy w stu procentach to potwierdzamy. Jeżeli chodzi o kwestie te lakiernicze, że były lakierowane drzwi, no to jest po prostu tylko i wyłącznie drugi lakier. Tutaj nie ma nigdzie ingerencji jakiejś blacharskiej i tak dalej. Drugi lakier to nie jest nic strasznego. Mogły być, mogła być jakaś wada lakiernicza, albo po prostu coś było zarysowane, albo były odbitki, nie wiem, od, od drzwi, jak ktoś otwierał, tego typu rzeczy. No ktoś to po prostu polakierował i nie było to lakierowane niedawno. E, mówię od dwa tysiące trzynastego roku. E, właściciel, który to auto posiadał, nic o tym lakierowaniu tak naprawdę nie wie. Więc e, tutaj e, tego bym się jakoś zbytnio nie czepiał. Także jeżeli szukacie R-Designa, to tak naprawdę musicie przeznaczyć na taki samochód z lat dwa tysiące dziesiątych do dwa tysiące jedenastego między czterdzieści pięć a pięćdziesiąt tysięcy, chyba że znajdziemy auto z dużym przebiegiem powyżej trzystu tysięcy, no to wtedy to auto będzie poniżej czterdziestu pięciu tysięcy. Oczywiście podaję cenę na gotowo po wszystkich opłatach. Samochód w stu procentach przygotowany do rejestracji, czyli opłacona akcyza, zrobione tłumaczenia, zrobiony polski przegląd, wykupione O C na miesiąc i tutaj autem ze Szwecji możecie wracać na kołach, bo często o to pytacie, samochód nigdzie w dowodzie nie ma informacji, że został wyrejestrowany i policja tak naprawdę nie ma tutaj za bardzo do czego się przyczepić. Rozmawialiśmy na ten temat z drogówką i faktycznie tak jest. Co innego jest, jeżeli są tablice dorabiane. Tutaj macie tablice od nowości na tym samochodzie założone i te tablice są oryginalne. Te tablice zdajecie w Wydziale Komunikacji, to zawsze powtarzam klientom, którzy przyjeżdżają do nas po samochody. Tablice są wbite w przegląd, to nie jest samochód z Niemiec, że ze Szwajcarii, że tablice są dorabiane, bo auto przyjeżdża faktycznie bez tablic i nie ma nigdzie informacji, że auto jest wyrejestrowane, dlatego też policjant nie ma tutaj się do czego przyczepić, tak? Macie wykupione O C i wykupione i zrobiony przegląd na, na rok czasu. O C też działa, to też jest nieprawdą, że na samochody niezarejestrowane w Polsce O C nie działa. Działa, mieliśmy to też przetestowane, miał nasz klient kolizję i normalnie O C zostało, że tak powiem, z O C zostało odszkodowanie wypłacone. Dobra, co nam pozostało? Pozostało nam pojechać na stację, zobaczyć wołowinę od spodu. Mówię, R-Design to jest bardzo rzadki temat. U nas y, był najczęściej tak naprawdę w całej Polsce pokazywany, bo możecie sobie, mówię, tak jak mówiłem na początku, zobaczyć filmiki. Wystarczy wpisać V siedemdziesiąt R-DESIGN Auto Import Nieporęt i wyskoczy Wam naprawdę mnóstwo tych filmików, bo mnóstwo tych samochodów było w mojej ofercie, ale jest bardzo ciężko kupić, bo jest tych samochodów mało. Różni się faktycznie, to nie jest taka mała różnica, naprawdę od razu, jeżeli ktoś, mówię, lubi Volvo, to od razu wie, że to jest właśnie model w wersji R-Design. Jest to bardzo poszukiwany temat. Nie dziwię się, że tutaj mamy już osobę zainteresowaną, bo bardzo ciężko ten samochód generalnie kupić. A tutaj, tak jak widzicie, z bardzo fajną historią. Praktycznie jeden właściciel od nowości, samochód bezwypadkowy z niskim, udokumentowanym przebiegiem.
Mało tego, serwisowany wręcz pedantycznie, czasami dwa razy do roku. Wszystko na czas w tym aucie robione. Dlatego też nie za wiele mieliśmy przy tym samochodzie do zrobienia. Był błąd faktycznie lampy ksenonowej i tak naprawdę tyle. Zrobiliśmy serwis olejowy. Rozrząd był niedawno wymieniany, także klient, który to auto od nas kupi, ma samochód gotowy po prostu do jazdy, może wsiadać, jeździć i się nie martwić, że musi jechać na drugi dzień do mechanika. Dobra, lecimy zobaczyć wołowinę od spodu, także wsiadamy i lecimy na stację. Zobaczymy R-Designa od spodu. Gdzie podwozie przybrudzone. Tutaj standardowo w tym miejscu zawsze pojawia się nalot korozji. Pokazuję to w każdej V siedemdziesiąt trzeciej generacji. Wszystko do oczyszczenia, do zabezpieczenia. A podłoga. Tutaj newralgiczne punkty praktycznie bez korozji. Wydech mamy podwójny. Tutaj belka z tyłu nawet bardzo ładna. Wydechy też w porządku. Tutaj na, na tej rurze mamy jakąś korozję już początkową. Stabilizator. Tutaj osłonę mamy jakąś też delikatnie, widzicie, skorodowaną. Tak naprawdę tyle, mówię. Auto, podwozie do oczyszczenia, do zabezpieczenia. Koszt na przykład u nas w zaprzyjaźnionej firmie, która naprawdę robi to bardzo dobrze, w Automixie w Nieporęcie, to jest za kombi tysiąc dwieście złotych. Ale macie zdjęte wszystkie osłony, łącznie z osłonami termicznymi wydechu, łącznie z opuszczeniem wydechu i dopiero jest podwozie oczyszczane i zabezpieczane, także jest to naprawdę robione porządnie, nie pryskane po wszystkim na szybko, tak jak, tak jak leci. Tak wygląda R K, znaczy R K, R-DESIGN od spodu. Uważam, że wygląda bardzo ładnie. Nie wiem, czy auto wjedzie do oferty, to zobaczymy tak naprawdę. Mamy osobę zainteresowaną. Zapraszam wszystkich do subskrypcji naszego kanału i do obserwacji nas na Facebooku. Szukacie podobnego samochodu, dzwońcie. Postaramy się znaleźć, aczkolwiek w R-Designie jest to bardzo ciężki temat. Pozdrawiam.